Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku, a dzisiaj będziemy odpakowywać sobie Mister Boxa od Spiders Factory. Powiem Wam, że z tego co wiem, mają tutaj być trzy pająki, ale jakie to nie mam pojęcia. No dobra, przyznam się, jeden wiem jaki będzie, bo właśnie też dlatego tą paczuszkę sobie zamówiłam, ale o pozostałych naprawdę nie wiem nic. Więc może nie przedłużając, zajrzyjmy, co jest w środku. Powiem Wam, że mam jakieś tam swoje wybrane gatunki, które bym w przyszłości chciała mieć, natomiast może jakieś tutaj się trafią nam, no nie mam pojęcia. Przyznam się, że prosiłam o jakieś gatunki naziemne i w miarę nieszybkie, spokojne, ponieważ a jak wiecie, dopiero zaczynam tą przygodę i zobaczymy, co to tam nam Spiders Factory przygotował. Mam nadzieję, że wszystko będzie widać dobrze i że słychać mnie również dobrze, ponieważ jestem w tym momencie w innym w ogóle miejscu, nie u siebie. Otwieramy, moi drodzy. Na sam początek widzimy tutaj folię bąbelkową. To sobie wyjmiemy. Pudełeczko jest puste. I w folii bąbelkowej już tutaj widzę, że jest bodajże styrobox. Powiem Wam, że z jednej strony jestem trochę podjarana, a z drugiej no zaniepokojona, bo nie wiem tak naprawdę czego się spodziewać i no nie wiem co mam powiedzieć. Tutaj znajduje nam się paragon oraz coś takiego fajnego. To może tak, odłożymy to na bok i otworzymy sobie nas tego naszego y, Mister Boxa, Styroboxa, jak zwał, tak zwał. Nie widziałam żadnych papierów, więc podejrzewam, że nie ma tu jakichś gatunków chronionych, czyli pewnie typu Brachypelma. Ale zaraz zobaczymy, co jest w środku. W środku jest, proszę Państwa, wata. Ale oczywiście, aha, spójrzcie, spójrzcie, już Wam pokażę, co tu jest. Widzicie? Nie ma możliwości za bardzo przybliżenia w tym momencie, ale zaraz zobaczymy, czy wszystko żyje, czy nic nam nie uciekło. Hmm. Coś czuję, że będę miała dla Was niezłą informację, ponieważ jest tak, jak myślałam. Mam nadzieję, że w tej wacie nic nie siedzi. Widać, że to jest wszystko nawet ładnie zapakowane. Ja się tutaj do Was przybliżę troszkę. I słuchajcie, yy, od razu mówię, że nie bardzo znam się na tym wszystkim, ani jak się właściwie czyta te nazwy. Yy, dlatego nie śmiejcie się ze mnie, ale obiecuję Wam, że na kolejny filmik się <laughs> przygotuję, yy, jak się to czyta. Yy, może Wam po prostu pokażę. Davus czy Davis Pentacoloris. I zaraz zobaczymy sobie, czy te ptaszniki nam żyją. Oczywiście, bo to ptaszniki są. Następny jest... A, następny, moi drodzy, patrzcie. Lasidora parahybana, jak się nie mylę. Z tego co widzę, są to chyba L jeden wszystkie. Nie mam pojęcia, co oznacza to. Oraz y, numer jeden, y, dla którego między innymi zamówiłam tą paczkę. Nie wiem, czy dobrze widzicie. Jest to Caribena versicolor, oczywiście. Y, ciężko mi powiedzieć, jak mam to sprawdzić, ponieważ nie chcę za bardzo tego otwierać. Chciałam Wam taką informację powiedzieć, zanim zajrzymy do środka, czy wszystko żyje.
że podejrzewam dwa z tych pająków najprawdopodobniej pójdą na mój sklepik. Jeszcze nie wiem. Muszę uzgodnić z moją asystentką, którą pewnie zobaczycie w kolejnym odcinku z przekładania tych pająków. Tak jak mówię, teraz nie będę ich przekładać, bo nie wiem, jakie one są małe, jakie zrobić dziurki, jak przygotować pojemniki. Oczywiście ja to wszystko zrobię jeszcze dzisiaj, ale Wy ten filmik zobaczycie pewnie za jakiś czas. To ja przygotuję sobie jakąś pensetę i zaraz do Was wracam. Jestem już z Wami z powrotem. Powiem Wam, że jeśli będą szybkie lub y, będę widziała, że mają zamiar mi uciec, to na pewno y, zobaczycie je po prostu y, w odcinku z przekładania, bo nie wiem, jak to będzie. Ja mam tutaj taki y, pojemniczek w razie czego, to się mówi w razie W, z dziurkami, y, do którego pewnie coś trafi. Jeden akurat taki mam. Będę miała więcej. I powiem Wam, że już w wersji kolor widzę. Wiem, że są trochę szybkie i hmm, widzę ją tu. O, i widzę, że się rusza, więc nawet nie będę jej otwierać. Nie wiem, czy Wy to widzicie. Na pewno widzicie. Ona sobie tam wędruje, więc <laughs> otwierać jej... O! Nie było domknięte. Więc nie będę jej otwierać. Widzieliście? Rusza się, żyje. Okej. Okay. Teraz nie wiem, od czego zacząć, bo za bardzo tych gatunków nie znam. Może zaczniemy od tej parahybany. Mm. Troszkę się boję otwierać, bo nie wiem naprawdę, czego mogę się spodziewać. Boję się cholernie, powiem Wam. O cholera. Widziałam, widziałam, żyję. Mm. Uch. Ale chyba też zobaczycie dopiero w odcinku z przekładania. Wiecie co? Yy, ważne, że żyje. Po prostu mm, nie chcę ryzykować, ponieważ yy, widziałam, jakie są ruchliwe, że już chcą stąd wyjść, a ja w tym momencie nie mam ich do czego za bardzo przełożyć. To znaczy zaraz będę coś kombinować. Yy, ale też nie chcę oczywiście, żeby mi coś tu zwiało, bo jak mówiłam, nie jestem u siebie. Yy.
O, spójrzcie. Rusza się następny. Próbuję Wam go pokazać, może mi nie zwieje. On jest jakiś taki bardziej spokojny. Widzicie go, prawda? No. Czyli widzieliśmy, że wszystko żyje. A w kolejnych odcinkach zobaczycie przekładanie i zobaczymy, co dalej, bo yy, właściwie muszę dojść <laughs> do siebie. Yy, tak więc kończymy dzisiaj ten odcinek. Było miło, fajnie. Nie są to oczywiście gatunki, yy, które kiedyś w przyszłości bym chciała, więc yy, na pewno dowiecie się o nich za jakiś czas. A jeśli chodzi o te gatunki, to tak jak mówię, co do tych dwóch y, muszę skonsultować, y, czy będą do sprzedania, czy je zostawiamy. Natomiast w wersji kolor oczywiście zostaje u nas i y, tej decyzji nie zmienię. Y, być może za jakiś czas y, domówię drugą wersję. Y, być może będzie kolejny Mister Box, jakieś inne. Myślę, że jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to yy, pojawi się więcej tych oto zwierzaków na moim kanale. A teraz strzałka i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.